Minęła właśnie
Jedenasta.
w Radiu B K Live.
Wiadomości przygotowała i przedstawi Justyna Krzysztanowicz.
W ubiegły piątek i sobotę siedemnastego osiemnastego października policjanci z Sierpca prowadzili wzmożone kontrole pod kryptonimem Alkohol i narkotyki lokalnie. Skontrolowano prawie sześciuset pięćdziesięciu kierowców. W trakcie akcji zatrzymano dwie nieodpowiedzialne osoby. trzydziestodziewięcioletniego rowerzystę z prawie jeden i pół promila ukaranego mandatem dwa i pół tysiąca złotych oraz pięćdziesięciodwuletniego kierowcę ciągnika z ponad zero przecinek cztery promila, któremu zatrzymano prawo jazdy. Policja apeluje, alkohol jest śmiertelnym zagrożeniem, nigdy nie wsiadaj za kierownicę po spożyciu, bądź rozsądny. Policjanci z sierpeckiej komendy odnieśli sukces w walce z przestępczością narkotykową. Podczas działań operacyjnych na terenie gminy Sierpc w domu dwudziestosześcioletniego mężczyzny zabezpieczyli pięćdziesiąt pięć gramów mefedronu. Mężczyzna został zatrzymany i usłyszał zarzut posiadania narkotyków. Prokurator zastosował wobec niego dozór policyjny. Przypominamy, posiadanie każdej ilości środków odurzających jest zabronione. Za to przestępstwo grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Policja konsekwentnie eliminuje narkotyki z naszego regionu. Policja ostrzega również przed gwałtownym wzrostem oszustw z użyciem kodów BLIK oraz sztucznej inteligencji, czyli tak zwany deepfake. Przestępcy podszywają się pod waszych bliskich lub bankowców, wykorzystując realistyczne imitacje głosu. Weryfikuj zawsze, zanim podasz kod BLIK na prośbę znajomego, natychmiast rozłącz się i zadzwoń do tej osoby na znany ci numer, by potwierdzić prośbę. Ustal hasło klucz. Stwórz z rodziną tajne hasło rodzinne, które pozwoli potwierdzić tożsamość w kryzysowej sytuacji. Bank nie prosi. Jeśli dzwoni pracownik banku i prosi o kod BLIK, rozłącz się i zadzwoń na oficjalną infolinię. Policja ani urzędnicy nigdy nie proszą o kody ani hasła. Zachowaj czujność. Jedna chwila nieuwagi może kosztować utratę oszczędności. Jutro, w środę dwudziestego drugiego października, odbędzie się kolejne spotkanie w ramach cyklu edukacyjnego Środy z K S E F. Spotkanie potrwa od dziesiątej do dwunastej i odbędzie się w Urzędzie Skarbowym w Sierpcu, ulica Piastowska czterdzieści osiem. Tematem modułu czwartego będą kluczowe zagadnienia, certyfikaty i uprawnienia M C U w krajowym systemie e-faktur. Udział w spotkaniu jest bezpłatny, zapraszamy po niezbędną wiedzę na temat cyfrowego fakturowania. Po te i wiele innych wiadomości zapraszamy na stronę internetową w w w kropka w sierpcu kropka p l.
Pogoda w Sierpcu.
Scena trzecia, godzina jedenasta. Akcja dzieje się w Sierpcu. W roli głównej słońce w pełnej krasie, a partneruje mu termometr z wynikiem plus sześć. Światło idealne, temperatura w sam raz, jak w filmie, który kończy się happy endem. Jeśli ktoś dziś marzył o spacerze, to właśnie teraz czas na premierę. Powietrze czyste, wiatr delikatny, a klimat czysta złota jesienna magia. Kurtyna w górę i ruszamy w dzień pełen energii.
Pogoda w Sierpcu.
Radio B K Live.